Jakie 10 rzeczy chciałbym wiedzieć, gdybym znowu mógł mieć 20 lat? Jak napisał ktoś w komentarzu, jeszcze nie zgret, a już nie mało lat. Czyli jakie podpowiedzi może mieć dla Ciebie 40-latek? Obejrzyj do końca i zastosuj te rady, a Twój rozwój i życie wejdzie na zupełnie wyższy poziom. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek nagrywam z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo często pytacie mnie, zwłaszcza osoby nieco młodsze, co dziś, gdybym zaczynał od nowa w sprzedaży, w biznesie, zrobiłbym inaczej, od czego bym zaczął. Drugi powód, dlaczego nagrywam ten odcinek, to zacząłem się zastanawiać, jak podsumowałbym te pierwsze 40 lat życia i gdybym mógł dzisiaj zadzwonić do 20 czy 10-letniego Grzegorza, Grzesia, to jakich rad udzieliłbym sam sobie z perspektywy 40 przeżytych lat. I tymi 10 przemyśleniami chciałem dzisiaj z Tobą się podzielić. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaką poradziłbym sobie, gdybym znowu miał 20 lat, to dbaj o siebie. Dbaj o siebie, bo tylko Ty jesteś osobą, która na pewno pozostanie z Tobą do końca życia. Wszystkie relacje inne mogą być i oby były jak najdłuższe. Życzę Ci szczęścia w relacjach, w małżeństwie, w związku, czy w jakiejkolwiek relacji, którą masz. Ale te relacje, jak życie pokazuje, są, ale nie muszą z tobą pozostać, ale ty ze sobą będziesz do samego końca. Więc zadbaj o tę osobę, która nie opuści cię na pewno aż do śmierci. Jeżeli zadbasz o siebie, to cała reszta otoczenia będzie również zadbana, bo taki zdrowy egoizm, zadbanie o tego wewnętrznego Grzesia, Grzegorza, o własny spokój, własny komfort, jeżeli dajesz sobie, to możesz wtedy dawać innym. Druga rzecz, którą powiedziałbym 20-letniemu Grzegorzowi, to dbaj o osoby, które są bliskie twojemu sercu. Te, które są dla ciebie najbardziej ważne, bo to właśnie te osoby, które naprawdę cię kochają, to one są z tobą w smutkach i radościach, w porażkach i sukcesach, w biedzie i w dostatku, w chorobie i w zdrowiu. Wielu innych ludzi pojawiło się, pojawi i pojawia na twojej drodze, bo ci się powodzi, bo masz dobrze, bo odnosisz sukces, bo coś ci się udaje, bo coś chcą. Nie wszyscy oczywiście, ale znakomita ilość osób pojawia się, bo widzi jakąś korzyść w tym, żeby mieć z tobą relację. Natomiast osoby, które naprawdę cię kochają, są z tobą na dobre i na złe, to zdiagnozuj dokładnie, które to są osoby i dbaj o relacje z nimi, bo to są najważniejsze relacje, które mają szansę pozostać z tobą do końca życia. Trzecia rzecz, którą powiedziałbym młodemu 20-letniemu Grzegorzowi, to pozbądź się toksycznych ludzi ze swojego życia. Jeżeli rozpoznajesz w kimś toksyczne zachowania, to najpierw postaw granice, najpierw powiedz tej osobie, na co się nie zgadzasz, co ci nie odpowiada, jak chcesz, żeby cię traktowano, ale jeżeli to nie pomaga, eliminuj takie znajomości, eliminuj takie relacje, bo one, kiedy są, to zajmują w twoim życiu miejsce tych zdrowych. I zdrowi ludzie, fajni ludzie, wartościowi ludzie nie pojawią się w twoim życiu, jeśli wokół będziesz miał samych toksyków. Pozbądź się toksyków, A pojawi się miejsce na zdrowe, wartościowe, naprawdę ponadczasowe relacje. Sam wielokrotnie pozbyłem się toksycznych relacji, poznałem nowych ludzi i jakość tych nowych, które poznałem, kiedy ja nauczyłem się stawiać swoje granice, mówić, czego oczekuję, co daję, a na co się nie zgadzam, czego nie wolno względem mnie robić. Okazuje się, że przychodzą nowe osoby, dla których to też jest standardem. Jest nić porozumienia, jest zupełnie inna jakość relacji. Czwarta rada, jakiej udzieliłbym młodemu 20-letniemu Grzegorzowi, to: Grzegorz, wszystko, czego pragniesz, jest po drugiej stronie strachu. Ogranicza cię tylko twój strach i wyobraźnia, dlatego odważ się sięgnąć po to, czego pragniesz. Odważ się marzyć i myśleć o tym, co jest nieprawdopodobne, bo to jest nieprawdopodobne dzisiaj. Gdybym ktoś temu 20-letniemu Grzegorzowi, który wchodził w życie, którego pierwsza praca to była na śmieciarce, druga to była w sklepie, gdzie ładowałem towar, a trzecia to była na budowie. Grzegorz, będziesz prowadził kanały w social mediach i inspirował tysiące ludzi. Grzegorz, będziesz miał 200 osób w zespole sprzedażowym, będziesz podróżował po świecie. Nie uwierzyłbym. Nie uwierzyłby ten 20-letni Grzegorz, że takie rzeczy podzieją się w moim życiu. Ale właśnie dlatego, że ten 20-letni Grzegorz sięgał kawałeczek dalej po to, co nieprawdopodobne. I potem jeszcze kawałeczek. Wchodził na kolejną górkę, jakby oswajał się z tym poziomem i patrzył, tam jest dalej wyższa górka. To idźmy, zobaczmy, czy damy radę. I tak górka po górce każdy z was może osiągać swoje cele. Odważ się sięgać po to, czego się boisz. Odważ się robić rzeczy, których się boisz. Oczywiście, no nie mówimy o jakichś patologicznych rzeczach czy zagrażaniu swojemu zdrowiu lub życiu. Mówimy o tym, że boisz się, nie wiem, wystąpić publicznie, boisz się nagrać to pierwsze wideo do sieci, boisz się pisać książkę, a zawsze marzyłeś o tym. Wszystko, czego pragniesz, jest po drugiej stronie strachu. Odważ się sięgać po to, co dziś jest nieprawdopodobne. Piąta rada, której udzieliłbym młodemu 20-letniemu Grzegorzowi, to żyj na własnych zasadach. Kwestionuj, dyskutuj, buntuj się, polemizuj i szukaj. Szukaj własnych prawd. Nie słuchaj tylko tego, co mówią wszyscy inni ludzie na temat tego, jak świat wygląda, jak coś działa. Słuchaj, przyswajaj, ale kwestionuj, pytaj, sprawdzaj. I zobacz, co dla ciebie działa najlepiej. Zobacz, co dla ciebie robi najlepiej, co się u ciebie sprawdza. Poszukuj swoich prawd o życiu. Twórz własne zasady i żyj na własnych zasadach. Wiele rzeczy w moim życiu, które kwestionowałem, które podważałem, które odważyłem się zadać pytanie, czy tak aby jest na pewno, czy nie można inaczej, doprowadziło mnie do wielu miejsc, w których naprawdę jestem szczęśliwy, że dzisiaj jestem. Kiedyś też na ten temat nagram wam odcinek. W ogóle napisz, Czy jesteś ciekaw, czy nagrać taki odcinek, w którym pokazałbym 5 takich rzeczy, przeciwko którym się zbuntowałem? Takich prawd o życiu, które słyszałem i ja je zakwestionowałem, zrobiłem inaczej, to przyniosło wyśmienite efekty. Ciekawiłby Was taki odcinek? Nagrać któryś kolejny na ten temat? Napisz w komentarzu. Jestem ciekaw. Jak będzie zainteresowanie, to go nagram. Oczywiście jak ten film Ci się podoba, a jesteśmy w połowie, daj łapkę w górę. No i oczywiście subskrybuj kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych odcinkach. Szósta rada, jakiej udzieliłbym młodemu 20-letniemu Grzegorzowi, to cały czas rozwijaj swoją głowę, cały czas inwestuj w swój umysł. Cały czas ucz się nowych rzeczy. Nie poprzestawaj na tym, co podstawowe. Większość rzeczy, które chcesz osiągnąć, będą wymagały tego, żebyś się nauczył rzeczy, których dziś nie umiesz. Bo z tym, co umiesz, z tym, co potrafisz, osiągnęłaś czy osiągnąłeś to, co masz do tej pory. Jak chcesz więcej, to musisz umieć, potrafić więcej. Chcesz więcej zarabiać? Musisz dawać więcej wartości. Chcesz mieć lepsze życie, lepszy związek? Musisz się nauczyć, jak być lepszym partnerem. Chcesz mieć lepsze dzieci? Naucz się, jak być lepszym rodzicem. Chcesz lepiej łowić ryby? To musisz lepiej nauczyć się je łowić. Cały czas ucz się tego, na czym ci zależy. Pogłębiaj swoją wiedzę, poszerzaj, nie poprzestawaj na tym, co podstawowe, bo wysoka jakość życia zależy od wysokiego poziomu kierunkowej, celowej edukacji. Siódma rada, jakiej udzieliłbym Grzegorzowi, który ma 20 lat, to zuchwale spełniaj swoje marzenia. To słowo zuchwale budzi taki czasami sprzeciw, ale zuchwałość nie jest dobra, ale zuchwale w stosunku do swoich ograniczeń. Pomyśl o takich rzeczach, które dzisiaj są nieprawdopodobne, których, nie wiem, podróż w miejsce na świecie, gdzie wydaje ci się, że nigdy tam nie pojedziesz, a zawsze pragnąłeś czy pragnęłaś. Rzeczy, których chciałbyś się nauczyć. Osoby, które chciałbyś poznać czy chciałabyś poznać. Pomyśl o rzeczach, których naprawdę głęboko, gdzieś tam po cichutku, nieśmiało pragniesz. Zuchwale spełniaj te marzenia i sięgaj po duże cele. Realizacja dużych celów wymaga, podobnie jak małych, czasu, energii i zaangażowania. Trochę więcej, trochę mądrzejszej pracy. Trochę więcej zaangażowania i trochę więcej czasu. Może trochę więcej znajomości, trochę więcej inteligencji, trochę więcej douczenia się pewnych rzeczy. Ale i na realizację małych celów, i na realizację wielkich celów musisz poświęcić czas, energię i się zaangażować. Różnica jest niewielka, dlatego sięgaj zuchwale po duże cele, a zobaczysz, że nawet jeżeli nie osiągniesz tych najbardziej wysokich, to będziesz daleko dalej niż miejsce, w którym byś był, gdybyś celował w małe rzeczy. Ósma rada, jakiej udzieliłbym młodemu 20-letniemu Grzegorzowi, to cały czas podróżuj. Wykorzystuj wszystkie wolne chwile na to, żeby robić coś poza domem, wyjeżdżać, pojechać 30, 50, 100 kilometrów dalej. Świat naprawdę nie wygląda tak jak twoje otoczenie.
Świat naprawdę nie wygląda tak jak twoja piaskownica. Wyjdź z tej piaskownicy, zostaw na chwilę zabawki, wrócisz, one tam będą leżeć. Wyjdź na chwilę, wyjedź, pojedź do innego kraju, wyjedź za granicę, może polecieć, teraz tanie loty są. Można polecieć w dowolne miejsce na świecie, nawet w Europie. Poleć, zobacz inną kulturę. No i teraz zobacz, dotknięcie tych innych bodźców, zobaczenie, że może być wokół tyle historii, posmakowanie innego jedzenia. Świat naprawdę nie wygląda jak twoja piaskownica. Poszerzaj swoją głowę, dużo wyjeżdżaj, a nie wszystkie wycieczki są wcale drogie. Niektóre rzeczy można zrobić taniej. A jak nie masz pieniędzy, masz rower, jeździ rowerem, ale jeździ różnymi trasami. Zwiedzaj okolice, które masz. Możesz pociągiem kawałek podjechać, pojeździć rowerem gdzie indziej. Jedź w góry, połaź po tych górach polskich, pochodź, zobacz przyrodę, poznaj trochę inny świat, poznaj innych ludzi. Świat jest większy niż twoja piaskownica. Dziewiąta rada, której udzieliłbym 20-letniemu Grzegorzowi, to pracuj w miejscu, które zmienia świat. Rób coś, co ma głębsze znaczenie. Ja wiem, jak brzmią te słowa, wiem, jak wiele buntu może być pod nimi, ale wybierz miejsce do pracy takie, gdzie praca ma sens, gdzie zmienia życie ludzi. Może zmieniać na różny sposób. Możesz parzyć fenomenalną kawę, która zmienia ludziom poranek. Możesz robić meble, które powodują, że ludzie później na tych meblach żyjąc czy ich używając mają lepsze życie. Ale znajdź miejsce, które robi to coś z pasją, które robi coś, co ma głębszy sens, zmienia ludziom życie. Zarabianie pieniędzy w biznesie czy w sprzedaży samo w sobie jest nudne. No oczywiście, dopóki ich nie mamy, to gonimy, żeby zarobić te 5, 10, 15, 20 tysięcy, 50 tysięcy miesięcznie, 100 tysięcy miesięcznie. Kiedy zarabiasz już duże pieniądze regularnie, to naprawdę jest nudne. Naprawdę jest nudne. Wtedy zaczynasz zadawać sobie pytanie, jak mogę robić coś, co ma głębszy sens. Coś, co pozostawi po mnie jakieś dziedzictwo. Możesz myśleć o takich rzeczach bez względu na to, jak bardzo nieprawdopodobne czy zuchwałe wydają ci się w tej chwili. Ale rób coś, co ma większe znaczenie. Jak będziesz robić coś, co zmienia życie ludzi, co wnosi w ich życie wartość, pieniądze pojawią się same. I dziesiąta rada, której udzieliłbym 20-letniemu Grzegorzowi, to szukaj pasji, rozwijaj zainteresowania, szukaj, sprawdzaj. Ja nie policzę, iloma rzeczami interesowałem się w życiu, ale nigdy nie wiesz, na co trafisz i co cię wciągnie tak naprawdę. Próbowałem wielu rzeczy, jedne robiłem dłużej, inne krócej, aż spróbowałem wędkarstwa i wpadłem jak śliwka w kompot. Słuchajcie, wchłonęło mnie bez reszty. To nie mija, to się pogłębia, to jest coraz, coraz to w cudzysłowie gorzej. Zajawka jest konkretna. A ty jakie masz pasje, zainteresowania? Jakie masz hobby? Napisz w komentarzu. Czy masz już coś takiego, co cię tak zajarało bez reszty, wciągnęło? Zobacz, nawet jeżeli nie od razu znajdziesz, to życie to też poszukiwanie, życie to też ta droga, gdzie sprawdzamy, dotykamy. To wydawało się fajne, ale jednak nie moje. To sprawdzam, próbuję, ale czegoś mi tu brakuje. Szukam, wow, jest! To jest dokładnie to, czego szukałem. Moi drodzy, To jest te 10 rad, których udzieliłbym sam sobie z perspektywy przeżycia pierwszych 40 lat życia. Napisz cyferkami, które z tych rad szczególnie do Ciebie trafiają, które z tych rad szczególnie były dla Ciebie wartościowe. Napisz w komentarzu pod spodem, bo sam jestem ciekaw, które z nich akurat dla Was będą najbardziej pomocne. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz. Nie wiem natomiast, czy wiesz, że całkiem niedawno, bo miesiąc temu zdradziłem w jednym z odcinków moje ulubione 5 technik sprzedaży. Jeżeli jeszcze go nie widziałeś, koniecznie obejrzyj go teraz.